Tutaj w gąbkach to jest dosyć lekkie, nie? Trzeba po prostu zapakować gąbkę i ten, i sprawdzić, czy leży równo, wszystkie rogi czy leżą równo.
Trochę pracy mamy przy tym. Od wykrojenia sobie, poszycie, wkładanie gąbeczek, pakowanie i wysyłkę. To jest nasz zagraniczny klient z Holandii.
My jesteśmy jakby głównym odbiorcą i to do nas dosyłane są kartony, do nas dosyłane są palety, do nas dosyłany jest asortyment, także cała obsługa logistyczna jest również po naszej stronie.